W ostatnim tygodniu wzbogaciliśmy się w Muzeum Narodowym Ziemi Przemyskiej o nowy eksponat. Jest to eksponat, który jest już prezentowany na wystawie stałej Twierdza Przemyśl. Jest to model samolotu z czasów I wojny światowej, francuskiej konstrukcji Morane-Saulnier w wersji H, na której latali piloci rosyjscy w roku 1914 w czasach pierwszego i drugiego oblężenia twierdzy Przemyśl. Model wykonany w skali 1:5 w pracowni jednego z najlepszych w naszym kraju mistrzów modelarstwa, pana Wojciecha Klimka, we współpracy z Piotrem Opalewskim. Obydwaj panowie są na co dzień pracownikami Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie. W takiej maszynie 8 września 1914 roku pionier światowego lotnictwa akrobatycznego, rosyjski sztabskapitan Piotr Niestierow dokonał pierwszego taranu w historii lotnictwa, niszcząc wrogą maszynę, samolot austro-węgierski Albatros B-1 z przemyskiej, bo tak można powiedzieć, Flik 11, która stacjonowała na lotnisku Przemyśl-Hureczko. Powszechnie uważa się też, że była to pierwsza walka lotnicza, pierwsze strącenie samolotu podczas takiej właśnie walki w historii I wojny światowej, a zarazem także w historii ludzkości.